Bliżej prawdy. Kosmos, świadomość, Bóg.
I'm fascinated by claims that extrasensory perception, or ESP, overturns conventional science and reveals a hidden, unknown reality.
Fascynują mnie twierdzenia, że postrzeganie pozazmysłowe, zwane potocznie ESP, stoi w sprzeczności z tradycyjną nauką i odsłania przed nami ukrytą rzeczywistość.
Not the psychic nonsense of public fantasy and media exploitation, but the statements of scientists, few in number, who try to study ESP scientifically.
Nie chodzi mi o doniesienia z brukowej prasy, ale o słowa niewielu badaczy, którzy próbowali badać ESP metodami naukowymi.
Their field is called parapsychology.
Dziedzinę ich eksperymentów nazywamy parapsychologią, ale jej krytycy, zwani sceptykami, uważają, że to pseudonauka i że trzeba ją zdemaskować.
But critics who call themselves skeptics assert that it's all pseudoscience and should be, in their words, debunked. Okay, say 99% of ESP is illusion or delusion.
Załóżmy, że 99% przypadków postrzegania pozazmysłowego to iluzje albo przywidzenia.
What about those still unexplained events, however few?
Co z tym 1%, którego nie da się wytłumaczyć racjonalnie?
Could ESP reveal the non-physical?
Czy ESP odsłania przed nami niematerialny świat?
I'm Robert Lawrence Kuhn, and I'd like to find out.
Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i spróbuję znaleźć odpowiedź na to pytanie. Czy istnieje postrzeganie pozazmysłowe?
Marilyn Schlitz, an anthropologist, is vice president for research at the Institute of Noetic Sciences, a center of parapsychology and other claims of the paranormal.
Merlin Schlitz jest antropologiem z Instytutu Nauk Noetycznych, zajmującego się parapsychologią i badaniem zjawisk paranormalnych.
As a student, I would have loved ESP to be real, entered the field myself, tried the search.
Kiedyś miałem nadzieję, że ESP okaże się realne. Wtedy sam zająłbym się jego badaniem.
But the data just didn't convey confidence.
Niestety ówczesne dane nie były przekonujące.
Marilyn's experiments, conducted later, were some of the best.
Późniejsze eksperymenty Marilyn należały do najlepszych.
Marilyn, I desperately want to know what existence is.
Specjalizuję się w badaniu mózgu, a teraz próbuję poszerzyć swoją wiedzę o naszej egzystencji.
And I did my PhD in brain science. I talked to physicists, philosophers, and even though I'm a little skeptical about ESP, I cannot avoid it.
Rozmawiam z fizykami, filozofami. Jestem sceptycznie nastawiony do ESP, ale nie mogę ominąć tego tematu.
Why do we find ESP so intriguing?
Dlaczego postrzeganie pozazmysłowe jest tak intrygujące?
Well, I think throughout history and every recorded culture, we have people who report these kinds of experiences.
W historii każdej kultury pojawiają się doniesienia o niewytłumaczalnych doznaniach sugerujące, że nasza świadomość funkcjonuje w sposób, którego nie wyjaśnia materialistyczne ujęcie pracy mózgu.
It suggests that somehow our consciousness can reach out and travel in the world in ways that a strictly materialist brain science kind of view wouldn't allow for. One of the most common ways that people report these is in sleep or dream experiences, where they are now in a non-ordinary state of awareness, where a lot of the conventional sensory inputs have been eliminated.
Wrażenia te odczuwa się najczęściej we śnie, czyli gdy wyłączona jest znaczna część percepcji. Mózg uzyskuje wtedy informacje o świecie rzeczywistym, których na co dzień nie jesteśmy w stanie dostrzec.
And somehow it allows the brain and the mind to access information about the physical world that we're just too busy in a normal day to attend to.
Należy zapytać, czy to możliwe z ontologicznego punktu widzenia.
Then the deeper question is, from an ontological point of view, is there some reality to this?
Czy naprawdę nasza percepcja może sięgnąć na drugi koniec planety, by opisać zachodzące tam zdarzenia?
Is it really true that somehow I'm able to extend the reach of my perception, even onto the other side of the planet to describe activities that are happening there?
Zamiast brać to za pewnik, naukowcy zaczęli konstruować podwójnie ślepe eksperymenty, które potwierdziłyby istnienie komunikacji między dwiema oddalonymi od siebie osobami.
And rather than just taking it on face value, scientists have now begun to really look at the possibility that we can demonstrate under randomized double-blind type protocols that in fact there is some kind of communication that happens between two people.
And this communication seems to defy most of what we would commonly call, our physical understanding.
A czy komunikacja ta przeczy konwencjonalnemu, fizykalnemu rozumieniu świata?
I think when people talk about psi phenomena, they're talking about kind of four classes of experience.
Fenomeny psi można podzielić na cztery klasy doznań.
One is telepathy, which is a kind of mind-to-mind communication, so I can somehow know your thoughts or feelings.
Pierwszą jest telepatia, czyli komunikacja umysłów umożliwiająca poznanie myśli czy uczuć innego człowieka.
The second area is clairvoyance, the idea that somebody can acquire information about an object or event that they don't have any sensory information about.
Druga to jasnowidzenie, czyli uzyskiwanie informacji o przedmiotach lub zdarzeniach, do których nie ma się zmysłowego dostępu.
The third would be precognition, and the notion that somehow we are able to reach ahead in time, gain information about the future, and bring it back and report on it.
Trzecia klasa to prekognicja, uzyskiwanie i przekazywanie informacji o przyszłości.
And then the fourth class of phenomena are these kinds of mind over matter experiences that people report.
Czwarta to przypadki kontroli umysłu nad światem materialnym,
Psychokinesis.
czyli psychokineza.
Psychokinesis.
Zgadza się.
And certainly when we talk about, healing and intentional healing, people often report that they believe there are practitioners who can harness their intention to bring about physiological changes in another person, even when the person doesn't know that they're being intended for.
Obejmuje ona też przypadki ludzi, którzy uważają, że powzięty w umyśle zamiar wystarcza do wywołania fizjologicznych zmian w organizmie innych osób. Osoby te mogą być tego nieświadome.
So all of this, is what we call psi phenomena.
Chodzi tu na przykład o leczenie umysłem.
And these are sort of, a class of interrelated experiences.
Te powiązane ze sobą doświadczenia nazywamy fenomenami psi, ale czy uda się udowodnić, że są to rozszerzone możliwości umysłu, które można włączyć w nasze postrzeganie świata?
And the question is, can we establish that there are these kind of extended capacities that can be documented and ultimately incorporated into our worldview?
Claims of ESP start when people believe that they have had certain experiences or come into certain knowledge that seem to defy normal physical laws.
Ludzie skłaniają się ku teorii percepcji pozazmysłowej, gdy spotka ich coś, czego nie potrafią wytłumaczyć lub co przeczy normalnym prawom fizyki.
Marilyn is convinced, but am I?
Słowa Marilyn nie przekonały mnie w pełni.
I'm convinced people believe they've had these experiences.
Czy ludzie rzeczywiście spotykają te dziwne zdarzenia tak, jak sami twierdzą?
But do they ever really?
To explore further, I visit Charles Tart, a pioneer in parapsychology and altered states of consciousness.
Aby dowiedzieć się więcej, odwiedziłem Charlesa Tarta, pioniera parapsychologii i badań odmiennych stanów świadomości.
Charlie has no doubts.
Jak jednemu z założycieli nurtu uda się wytłumaczyć znikomy wpływ ESP na rzeczywistość?
He's one of the founders of the field. But how does he explain ESP's extremely small effects? Charlie, the concept of extrasensory perception, the paranormal, pervades our culture.
Koncepcja ESP zakorzeniła się w naszej kulturze, ale według mnie pozbawiona jest wartości merytorycznej.
You see it all over the mass media. In my opinion, it's worthless. But when one studies the field, if one could show that even less than 1%, even one event, really does violate the traditional understanding of materialistic science, then it's enormously important.
Jeśli jednak któremuś z badaczy uda się udowodnić, że chociaż jedno z takich pozazmysłowych zdarzeń podważa prawa świata rzeczywistego, będzie to niesamowicie ważne odkrycie.
Yeah, there's no doubt there's a lot of nonsense thrown together under the heading paranormal, but let's make it quite clear what I mean by that.
Zgadza się. Etykietkę zdarzenia paranormalnego nadaje się czasem wierutnym bzdurom.
Para means literally alongside of the normal.
Zacznę od wyjaśnienia. Przedrostek para oznacza obok, wraz.
We have a view of the way the world normally operates, and so we can say in this situation such and such can happen, but so-and-so can't happen, because we know how the world works.
Znamy większość reguł rządzących światem, dzięki czemu potrafimy przewidzieć, co może, a co nie może się zdarzyć.
Suppose we set up a situation in which, given all we know about the ordinary reality, nothing can happen.
Załóżmy, że jesteśmy w sytuacji, w której coś nie może się wydarzyć.
Let's say I put you in a room 10 miles away from here and have you look at a deck of, go through a deck of shuffled cards, while back here I try to guess at them.
Na przykład znajdujemy się w dwóch pokojach oddalonych od siebie o 16 kilometrów. Ty przeglądasz talię przetasowanych kart, a ja mam odgadnąć ich kolejność.
Given all we know normally, unless you have a telephone line or a radio transmitter or something like that, you're looking at the cards 10 miles away is not going to have any useful effect on me.
Jeśli nie porozumiewamy się za pomocą telefonu lub radia, twoje patrzenie na karty nie będzie miało na mnie żadnego wpływu. W przeciwnym wypadku zdarzenie to zaliczymy do paranormalnych.
If it does, we have a paranormal event. Okay, we now have several thousand experiments accumulated over the last century in which paranormal events happen.
W ubiegłym wieku udokumentowano tysiące eksperymentów, w których wedle tradycyjnych reguł coś nie mogło się wydarzyć, a jednak się wydarzyło.
That is, you set up a situation where nothing can happen by the normal rules, but something does happen. If you look at what happens out in real life, forget the laboratory effects for a moment, but the things that happen to actual people, the times it's strong when you get a lot of information by some kind of ESP are usually times of emotional crisis in somebody's life.
Czasami wystarczy spojrzeć na życie każdego z nas, by dostrzec wydarzenia, często są to chwile kryzysów emocjonalnych, które mogłyby wskazywać na istnienie jakiejś pozazmysłowej komunikacji.
A loved one of yours is in a very bad accident and they're on the verge of death, and you suddenly have a dream about them that makes you want to trace them down or something like that.
Na przykład sen o kimś bliskim w momencie, gdy przeżywa on wypadek i ociera się o śmierć.
But at another level, I'm not sure that ESP is designed to work in ordinary life.
Uważam, że percepcja pozazmysłowa wcale nie musi wykraczać poza ramy naszego codziennego życia.
In trying to make sense of states of consciousness, for instance, from a dualistic perspective, I've postulated that ESP is actually the mechanism by which the mind reads what's going on in the brain through a kind of inner clairvoyance.
Według mnie to ESP stanowi mechanizm, za pomocą którego umysł rozpoznaje aktywność mózgu.
It's a clairvoyance that's focused on the activity of the brain, which in turn is connected to the senses in the body, which is what you need to know to take care of the body.
Ta z kolei łączy się z narządami zmysłów rozmieszczonymi w organizmie i zaopatruje umysł w informacje o stanie ciała.
And I think the mind influences by some kind of psychokinesis various brain actions, so the body then does the appropriate kind of thing.
Myślę, że swego rodzaju psychokinezą umysł wywołuje w mózgu impulsy popychające ciało do najróżniejszych działań.
That's my best understanding, subject to new information coming in, of course, that this is the mechanism that philosophers have always Wondered about in dualism.
Uważam, że tak najłatwiej wytłumaczyć mechanizm, który od lat trapi dualistów.
If the mind and brain are different things, how do they interact?
Jeśli umysł i mózg to dwie różne rzeczy, to jak się porozumiewają?
I think they interact through a kind of clairvoyance and psychokinesis.
Według mnie przez połączenie jasnowidzenia i psychokinezy.
That's the mechanism.
But if any of this parapsychology is true, our physical worldview, scientifically founded, would be shaken severely.
Jeśli twierdzenia parapsychologów uda się poprzeć dowodami, nasz oparty na nauce światopogląd ulegnie drastycznej zmianie.
That's why one must be extra skeptical.
Muszę porozmawiać ze sceptykiem.
And that's why I must see Susan Blackmore.
Dlatego spotkam się z Susan Blackmore.
She doesn't believe any of this.
Sue nie wierzy w zjawiska nadprzyrodzone.
Not anymore. Sue has a doctorate in parapsychology, but after searching for decades to prove that ESP is real, she decided that it was not.
Zrobiła doktorat z parapsychologii, ale po latach poszukiwania dowodów uznała, że ESP to fikcja.
I meet her in Oxford at the Pitt Rivers Museum.
Spotkaliśmy się w jednym z muzeów Oksfordu.
Sue, you were in parapsychology for 30 years.
Sue zajmowałaś się parapsychologią przez 30 lat.
What can you tell us now about the capacity of parapsychology to discern the reality or the non-reality of a non-physical existence?
Możesz nam powiedzieć, jak dyscyplina ta odróżnia egzystencję rzeczywistą od nierzeczywistej?
If there was any little bit that was real, telepathy, clairvoyance, psychokinesis, it would overthrow, I think it would overthrow the fundaments of all sciences.
Znalezienie dowodów na istnienie telepatii, jasnowidzenia czy psychokinezy wywróciłoby świat nauki do góry nogami.
It would certainly overthrow all the psychology I know about.
A z pewnością na nowo trzeba by pisać podręczniki psychologii.
It would mean communication with brains, brain to brain directly.
Zjawiska te dowodziłyby bezpośredniej komunikacji mózgów.
Brains couldn't work the way we think they do. It would be absolute dynamite to science, which of course is why I kept going, 30 years I kept studying paranormal phenomena, thinking, it's so important and it's there, but
Byłby to prawdziwy naukowy dynamit. I to właśnie podsycało mój entuzjazm przez 30 lat. Wtedy wierzyłam, że badanie zjawisk paranormalnych może być bardzo istotne.
Tell me about those 30 years in parapsychology.
Opowiedz, czym zajmowałaś się przez te lata.
well, it started with a dramatic out-of-the-body experience that I had here in Oxford in 1970 when I came up as a student to read physiology and psychology.
Wszystko zaczęło się od przebywania poza swoim ciałem, czego doznałam na studiach w Oksfordzie w latach 70.
I was already interested in the paranormal.
Prowadziłam wtedy koło badań psychicznych.
I was running the Psychical Research Society in the university.
Organizowaliśmy sesje z tabliczką Ouija.
We'd been having Ouija sessions and inviting mediums and spiritualists and all sorts of wonderful things.
Zapraszaliśmy media i spirytystów.
And one night I went back to a friend's room to smoke some marijuana, which, this was the 70s, you know, that's what we did of an evening.
Pewnego wieczoru paliliśmy ze znajomymi marihuanę.
And I found myself going down this tunnel towards a bright light.
Nagle znalazłam się w tunelu.
And this was the most incredible experience, lasted a couple of hours.
Zbliżałam się do jasnego światła.
It included all of the kind of classic phenomena of a near-death experience, really.
To było coś niesamowitego. Trwało kilka godzin i zawierało wszystkie objawy doświadczenia śmierci.
Seeing what seemed to be other worlds and meeting people and traveling and, wow.
Widziałam inny świat, spotykałam ludzi.
I became absolutely convinced of all sorts of things that actually don't follow from that, but seemed to, that I had a spirit or a soul, that I'd survive forever, that I could have telepathy, see things at a distance.
Uwierzyłam wtedy, że mam w sobie ducha czy duszę, która będzie trwać wiecznie, że telepatia jest możliwa.
And that's what made me absolutely determined to become a parapsychologist and prove all those closed-minded scientists that I was learning from here in Oxford to Be wrong.
Postanowiłam zostać parapsychologiem i udowodnić wszystkim twardogłowym badaczom, że te zjawiska są możliwe.
So
Pretty dramatic aim in life, isn't it?
Ambitny cel, prawda? Jak wyglądały twoje badania?
what type of work did you do? You got your PhD.
W końcu masz przecież doktorat.
Amazingly, I found a place to do a PhD, and I did research on telepathy and clairvoyance largely.
Zajmowałam się głównie telepatią i jasnowidzeniem.
Lots and lots of experiments with lots of subjects trying to transmit pictures or words or numbers at a distance.
Przeprowadziłam niezliczone eksperymenty, w których badani mieli przekazywać na odległość obrazy, słowa czy liczby.
And I got results to begin with, and then realized there's something wrong with the statistics and sorted that out, and the results disappeared.
Niestety po dokonaniu analizy statystycznej wyników ich wiarygodność wyparowała.
But there were always little things that kept me going.
Ale nie poddawałam się, mimo że lata badań nie przynosiły rezultatów.
But after a couple of years, I got no evidence of telepathy. And people were always suggesting what's around the next corner.
Po sugestiach znajomych parapsychologów zajęłam się treningiem w technikach obrazowania.
Try imagery training. I spent months training people in imagery and myself. Try little children.
Badałam także małe dzieci, 4- i 5-latki.
I did work with 3, 4, 5-year-olds. I kept thinking, well, maybe it's all rubbish. No, it can't be.
Nie dopuszczałam do siebie myśli, że moja praca nie ma sensu.
There must be something. And I went on and on and on. And finally, about 5, 6 years ago, I just thought, I can't take it anymore.
Miarka się przebrała jakieś 6 lat temu. Nie mogłam już znieść porażek.
I really don't think there's anything there. In 30 years of research, I never found any good evidence of the paranormal.
Po 30 latach bezowocnej pracy nie wierzę już w zjawiska paranormalne.
If anyone wanted and worked to find ESP, it was Sue.
Sue próbowała potwierdzić istnienie percepcji pozazmysłowej, ale w końcu się poddała i zaprzestała poszukiwań.
But she couldn't. And finally, she quit trying and gave up. There's no end of debate over ESP, not all of it friendly.
Chciałbym wyjrzeć poza ramy niekończących się debat dotyczących ESP i pomyśleć, co jego istnienie oznaczałoby dla świata.
I want to go beyond the debate and ask, if ESP were true, what would it mean? I love the quest of parapsychology, though I remain pessimistic that real progress can ever be made.
Podobają mi się te poszukiwania, ale nie uważam, żeby w parapsychologii mógł dokonać się jakiś przełom.
Nonetheless, I want to push limits, see where ESP could conceivably go.
Mimo wątpliwości nie poddaję się. Chcę zobaczyć, dokąd prowadzi ta droga.
I now see Rupert Sheldrake, a biochemist who has rather controversial ideas about how the world is constructed.
Rupert Sheldrake jest biochemikiem znanym ze swoich kontrowersyjnych poglądów na budowę świata.
Insects with.
We meet at the Oxford University Museum of Natural History.
Spotkałem się z nim w Muzeum Historii Naturalnej w Oksfordzie.
Rupert, I've been fascinated with parapsychology for most of my adult life because if anything about it is true, then it would cause us to reflect on what our perceptions of reality is.
Parapsychologia fascynuje mnie głównie dlatego, że może całkowicie odmienić nasz pogląd na rzeczywistość. Jak się na to zapatrujesz?
What are your views on that?
Well, I think it's an experimental, an empirical question, really.
Według mnie to kwestia empiryczna.
Do these phenomena exist?
Dowody wskazują na to, że rzeczywiście może dochodzić do zjawisk takich jak telepatia.
The evidence suggests that things like telepathy and so on really do. I take seriously people's experience.
Nauka powinna opierać się na empirii, a tej nie brakuje.
Science is meant to be empirical. That means it's based on experience. And if you look at experience, you find that the majority of the population claim to have had Telepathic experiences.
Większość ludzi twierdzi, że doświadczyła kiedyś telepatii.
Many people have had precognitive dreams.
Inni mieli prorocze sny, a jeszcze inni przeżyli niesamowite wręcz zbiegi okoliczności.
They've dreamt about things that later happened. Many people have had extraordinary coincidences. There are millions of claims. So I think science should start from the assumption that reasonable, normal people whose testimony would be trusted in a court of law, normal, sane, balanced citizens, are probably telling the truth.
I to nie są słowa szaleńców, ale zrównoważonych, normalnych, rozsądnych i wiarygodnych obywateli, którym uwierzyłby każdy sąd. Niektórzy moi koledzy się z tym nie zgadzają.
Now, some of my colleagues take the opposite view. They say all these people are completely wrong and deluded and stupid and deceived by these experiences because they don't exist.
Uważają tych ludzi za obłąkańców i głupców wierzących w zjawiska, które nie mogą istnieć.
So then you say, well, how do you know they don't exist?
Gdy pyta się ich, dlaczego miałyby nie istnieć, odpowiadają tylko, bo to niemożliwe.
And they say, well, they're just impossible. Now, that's a dogmatic position, all too common among some more limited kinds of scientists.
Takie dogmatyczne podejście powinno być obce poważnym badaczom, ale niestety przeważa w środowiskach naukowych.
And I think that we need to look at these things experimentally. The scientific method is a method of inquiry. It's not a system of dogmas.
I want to ask that if it were real, even if a very small percentage of it were real, what would it imply in your understanding of reality to the structure of how things are?
Moje pytanie brzmi następująco. Jeśli uda się potwierdzić naukowo nawet niewielki procent tych zjawisk, czy zmieni to nasz sposób postrzegania świata?
I think different kinds of parapsychological phenomena have different implications, but let's take telepathy.
Myślę, że fenomeny parapsychologiczne mają rozmaite implikacje.
I think there's good evidence that people can influence animals, dogs can pick up their own thoughts at a distance, that people can influence people.
Spójrzmy na telepatię. Są dowody, że psy potrafią z pewnej odległości rejestrować myśli właściciela.
You think of someone and then they call and you say, it's funny, I was just thinking about you.
Dowiedziono też, że ludzie wpływają na siebie nawzajem.
That's something I've done experimental research on. What the research shows is that these connections occur between people who know each other well.
Zdarza się przecież, że myślimy o kimś, a ten ktoś nagle do nas zadzwoni. Badania wskazują, że zależności takie tworzą się między bliskimi osobami.
Telepathy works best between members of families and close friends. It doesn't typically work with strangers.
Telepatia funkcjonuje najlepiej u rodzin i przyjaciół, nie występuje między nami a obcymi.
And what telepathy implies is that social bonds between members of social groups, whether they're animal or human groups, enable them to remain connected at a distance.
Sugeruje to, że więzy społeczne umożliwiają ludziom pozostanie w kontakcie nawet mimo dzielącej ich odległości.
And how possibly could that happen?
Czy to w ogóle możliwe?
I think that the social groups have fields.
Uważam, że grupa społeczna tworzy pewnego rodzaju pole, na które reagują wszyscy jej członkowie, jak w kluczu ptaków czy ławicy ryb.
There's a field of each social group. Flocks of birds, when they all turn at the same time, I think part of a field. Schools of fish, when they change direction.
When you say a field, you mean an analogy like to a magnetic field?
Masz na myśli pewną odmianę pola magnetycznego?
Yes, in this case it's what I would call a morphic field, a field of form or shape or organization.
Tak, pole morficzne.
That members of that group interact with each other within the field.
Członkowie grupy mogą wchodzić ze sobą w interakcję wewnątrz tego pola.
When they go apart, that field, as it were, stretches.
Gdy oddalają się od siebie, pole rozciąga się wraz z nimi.
It doesn't break. They remain connected at a distance in a way analogous to quantum entanglement, where two particles that are in part of the same system remain connected at a distance, so change in one affects the other.
Są połączeni mimo odległości, jak dwie cząstki w stanie splątanym, w którym zmiana stanu jednej cząstki wpływa na stan drugiej.
I don't think it's paranormal or I think it's normal.
Nie uważam tego zjawiska za paranormalne.
I don't think it's supernatural. I think it's natural.
Dla mnie to część natury organizmów.
It's part of the evolved nature of organisms
Though scientists reject Rupert's morphic fields theory, I credit him with trying to explain strange phenomena.
Naukowcy odrzucają teorię Sheldrake'a, ale należy mu się uznanie choćby za próbę wytłumaczenia tych dziwnych zjawisk.
But are these phenomena truly strange?
Czy rzeczywiście można zaliczyć je do dziwnych?
Dean Radin, an engineer and experimental psychologist, won't quit.
Dean Radin jest parapsychologiem z solidnym naukowym wykształceniem.
He's convinced that he has demonstrated ESP many times over.
Uważa on, że wielokrotnie udowodnił istnienie ESP.
I'll push Dean on what he thinks ESP is all about and on whether it might indicate some kind of survival after death.
Spytam go także, czy ten typ percepcji wskazuje poniekąd na możliwość życia pozagrobowego.
Dean, some would use the putative existence of ESP as demonstration of the reality of a spiritual world.
Niektórzy twierdzą, że postrzeganie pozazmysłowe to dowód na istnienie niematerialnego świata duchowego.
Is that a legitimate extrapolation?
Czy ta ekstrapolacja ma sens?
I think it's useful to look at where the modern experimental study of ESP came from.
Warto wspomnieć, że eksperymentalne badania ESP rozpoczęli naukowcy pragnący sprawdzić, czy media rzeczywiście rozmawiają ze zmarłymi.
It came from people who were trying to study whether mediums were talking to dead people. So, I mean, it came out of a tradition where people assumed that there was some kind of a spiritual world.
Zakładali istnienie takiego duchowego świata.
As a late 19th century.
I co dalej?
That's right. So after people studied mediums for a while, they realized that the vertical information that a medium would sometimes get, now they claimed it would come from a dead person, but where did it really come from?
Po jakimś czasie badacze zaczęli się zastanawiać, czy informacji pochodzących, według medium, od zmarłego nie uzyskano w jakiś sposób od osób żyjących.
So the study of telepathy started as a way of, in the laboratory, seeing whether a medium was able to get information out of somebody's head.
Na telepatię zwrócono uwagę właśnie dlatego, że pozwalała coś takiego osiągnąć.
And actually then within the field of parapsychology, there was kind of a split.
Wkrótce w parapsychologii doszło do rozłamu.
Most of it went in the direction of experimental laboratory work, to look at the basic phenomena, to look at clairvoyance and telepathy and all the rest of it.
Większość badań poszła w kierunku eksperymentów analizujących naturę jasnowidzenia i telepatii.
And a subshoot of it, continued looking at mediumship in more and more refined and sophisticated ways to see if, through very complicated designs, you can get evidence for some kind of independent entity.
Reszta skupiła się na wyrafinowanych sposobach sprawdzania, czy medium rzeczywiście wchodzi w kontakt z niezależnym bytem.
So how then do you look at ESP as a potential window on another kind of level of existence,
Spróbuj wyjaśnić zatem, jak fenomen ESP może wskazywać na istnienie innego poziomu egzystencji.
Well, what it does is it creates a plausibility argument. The plausibility argument is based on the idea that if you think you're locked inside here, then the only information that can get in there is coming through here and so on.
Wiarygodność nadaje temu twierdzeniu idea głosząca, że jeśli są inne sposoby zdobywania informacji niż przez zmysły, to nasz umysł nie musi być zamknięty w mózgu.
But if there's other ways of getting information, then perhaps mind is distributed.
Może być rozproszony.
In other words, you don't need to be embodied in order to have some kind of awareness, perhaps.
Innymi słowy, zaistnienie świadomości nie wymaga ucieleśnienia umysłu.
which would give you a possibility of survival beyond bodily death?
Co umożliwiałoby mu przetrwanie po śmierci?
Right. It may not involve survival of your personality, because it may well be that your personality is locked in memory in your brain.
Zgadza się. Niestety osobowość padnie jej ofiarą, bo jest ona blisko związana z pamięcią i mózgiem.
But if it turns out that memory is not just locked in your brain, but exists in some other form as well, then yes, maybe you as a personality, the person you think of as yourself, might persist in some way.
Ale jeśli okaże się, że pamięć także może istnieć w jakiś nadnaturalny sposób, to możliwe, że zachowa się całość naszego ja.
To Dean, ESP is real.
Deanowi nie udało się mnie przekonać.
But whether it provides evidence that we survive death is an open question.
Kwestia przetrwania umysłu po śmierci pozostaje otwarta.
No surprise, Dean.
Na koniec skonsultuję się z profesjonalnym sceptykiem.
I now consult a professional skeptic. Michael Shermer is the founder and publisher of Skeptic Magazine.
Michael Shermer jest założycielem magazynu Skeptic.
Michael's a friend, and I respect his way of thinking as a reinforced levee against the high tide of unsubstantiated hope.
Jego poglądy stanowią według mnie ostatnią barierę chroniącą przed zalewem bezpodstawnej nadziei.
Well, I go so far as to say there's no such thing as the paranormal.
Uważam, że zjawiska paranormalne nie istnieją.
There's just the normal and a bunch of mysteries we haven't explained yet that have mostly to do with our own ignorance about the workings of the human mind and the natural world.
To tajemnice, których nie zdołaliśmy jeszcze wyjaśnić z powodu niewiedzy o świecie i działaniu naszego umysłu.
So, for example, people often talk about altered states of consciousness and how somehow these tap into some other world, near-death experiences, out-of-body experiences, and so on.
Ludzie mówią o odmiennych stanach świadomości, doświadczeniach śmierci czy przebywaniu poza swoim ciałem.
The problem is we don't even have a good theory of consciousness.
Ale nauka nie wypracowała jeszcze solidnej teorii świadomości.
How can we have a theory of altered states of consciousness if we don't even know what consciousness is yet, and the neural correlates of it, and so on?
Nie wiemy do końca, czym ona jest. Jak więc możemy kłaść podwaliny pod teorię odmiennych jej stanów?
So I think much of this has to do with our own ignorance about human psychology and the physical world.
Nie uważam, żebyśmy musieli zmieniać prawa fizyki, by wyjaśnić, jak medium porozumiewa się ze zmarłymi, bo komunikacja taka jest niemożliwa.
We don't have to alter the laws of physics to explain how a psychic can talk to dead people, because he can't talk to dead people, and we have another explanation for what's really going on there in the room, and there's nothing left to explain.
Nie ma więc czego wyjaśniać.
How does the astrologer do it?
Podobnie jest w przypadku astrologii.
How do the planets influence your personality?
Planety nie wpływają na osobowość człowieka, to niemożliwe.
They don't. The astrologer is actually just doing this psychodrama reading on somebody that has to do with psychology and not planets.
Każdy astrolog jest dobrym psychologiem i potrafi odczytać nie ruchy planet, ale nastroje ludzi.
So for the most part, there's nothing to explain.
Hey, that's the point, though.
Nie ma w tym nic naukowego.
For the most part, I don't care if 99.99, take your knife as far as you want, is the phony, the charlatan, the mob psychology, call it what you will.
Zdaję sobie sprawę, że prawie 100% zjawisk paranormalnych to bzdury, szarlataneria i psychologia tłumu.
I want to know if out on that decimal point, the 0.0001, for the most part, you said, I want to know for that little part, if that little part is legitimatizing a non-physical world.
Ale czy ta maleńka reszta, ta 0,1%, może stanowić dowód na istnienie niematerialnego świata?
I don't care about all the rest.
Maybe.
To możliwe.
But that's about as far as I can go.
Nic więcej nie jestem w stanie powiedzieć.
Hey, maybe from you is important.
Well, sure.
Takie słowa wypowiedziane przez ciebie wiele znaczą.
I'll take it maybe very, very powerfully.
As a skeptic, you have to say maybe, and you have to say, I don't know.
Każdy sceptyk musi umieć przyznać się do niewiedzy.
You have to, because a skeptic is just a scientist.
Przecież pewnych rzeczy nadal nie rozumiemy.
The scientific perspective is we don't know everything, we can't know everything, so therefore there's always going to be an opening.
Naukowy punkt widzenia uczy, że są granice poznania, nie można wiedzieć wszystkiego.
But an opening doesn't mean there's this whole other vast world that really exists.
Ale furtka taka nie oznacza, że ten rozległy, inny od naszego świat naprawdę istnieje.
It just means I don't know. So there is no paranormal. It can only be some natural explanation or nothing.
Znaczy to tylko tyle, że nic o nim nie wiem.
You can always say, yeah, but this effect I want to explain is explained by some supernatural force or some force outside of space and time.
Zjawiska paranormalne nie istnieją. Oczywiście niektórzy nadal będą próbowali tłumaczyć coś, czego nie rozumieją za pomocą nadprzyrodzonych sił, a sceptyczny naukowiec nie zdoła przygotować eksperymentu, który wykluczyłby istnienie takich sił.
End of conversation. It's a showstopper for science because, okay, maybe. But how do we know? How do you find out? How do you run the To find out. Can't.
Is it possible to have a scientific explanation that is outside space and time?
Czy nauka może operować pojęciami spoza normalnych ram czasu i przestrzeni?
No.
Nie.
Science operates within space and time.
Nie wyobrażam sobie, żeby kiedyś do tego doszło.
I cannot conceive of how that, I can't, no, I can't.
Odpowiedź brzmi nie.
No, the answer is no. <laughs> I'm sorry. <laughs>
Maybe ESP is just wishful thinking, sloppy science, clever conjuring, or outright fraud.
Możliwe, że ESP to tylko cwane sztuczki, oszustwa iluzjonistów albo niechlujnie prowadzone eksperymenty.
Maybe the public is just being duped.
Może opinia publiczna jest po prostu wrabiana.
So there are two phenomena.
Although I reject the vast majority of ESP claims, I cannot discard them all.
Mimo że nie wierzę w większość doniesień o percepcji pozazmysłowej, nie mogę odrzucić ich wszystkich.
Do these phenomena exist?
30 years I kept.
And while I support skeptics disabusing the gullible of their psychic silliness, I also support parapsychologists continuing their work.
Popieram zarówno sceptyków ratujących łatwowiernych z sideł szarlatanów, jak i badania parapsychologów, bo znalezienie dowodów na istnienie ESP i innych anormalnych zjawisk mogłoby zmienić nasz pogląd na świat.
Because if ESP does exist, if anything anomalous is real, it could change our worldview. Perhaps we'd expand our sense of the physical.
Może rozszerzyłoby się nasze rozumienie rzeczywistości i świata niematerialnego.
Perhaps we'd discern the presence of the non-physical. For now, that's the closest you'll get to truth.
Bliżej do sedna sprawy. Na razie nie dojdziemy.
For complete interviews and for further information, please visit closertotruth.com.
Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej. Opracowanie na zlecenie telewizji Planet, Studio Armfilm. Tekst Jan Szelągiewicz. Konsultacja merytoryczna docent doktor habilitowany Łukasz Święcicki. Czytał Maciek Szklarz.